Siemano, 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 witam was w kolejnym odcinku Finnish Cottage Simulator. Oj, yy, nie wiem teraz jak stąd wstać. <laughs> Yy, Houston, we have a problem. God damn it. <laughs> Naprawdę. O, dobra, chyba F-ką to klikłem. I tak, yy, zresetowałem save'a. Stwierdziłem, że nie będę, nie będziemy teraz zasuwali specjalnie pieszo po Pitorynkę, bo to jest jedyny nasz środek transportu. Mogę odłączyć telefon? Halo? Gdzieś tu kurwa było. Yy, I stwierdziłem, że nie będziemy zasuwali specjalnie po Pitorynkę. God damn it. God damn it. Ta gra nie chce ze mną współpracować. Dobra, wiecie co? Zostawmy ten telefon. I po prostu bierzemy pitorynkę i plan jest taki, aby wziąć i hmm, dojechać tam do sklepu. Tak, no i normalnie dzisiaj tam jedziemy do sklepu. Bierzemy... O kurde. Tu można silnik wyciągnąć z tego. Dobra. Odpalamy naszą pitorynkę, na koło ją wyrywa. I lecimy w kolejną podróż. Mam nadzieję, że tym razem bardziej udaną niż poprzednim razem. Bo poprzednim razem nie wypał, totalny. Mam nadzieję, że właśnie tym razem będzie... Wtedy pojechaliśmy w prawo i dlatego to tak nie wypaliło. Teraz pojedziemy w lewo. Mam nadzieję, że tym razem już coś znajdziemy. To jest przystanek, to nie. Jedziemy w lewo. Prawą stroną. Tutaj jest jakaś droga. A na razie jej nie będę badał. To wiecie. To jeszcze nie teraz, o. Na razie poznajmy mechaniki gry, co się dzieje tutaj w ogóle w tej pięknej Finlandii na naszych wymarzonych wakacjach. Wyjechaliśmy specjalnie na wiochę, żebyśmy mieli ciszę, spokój. Możemy cisnąć sobie mopedzikiem. Jest cacko. Kto by tak nie chciał? Każdy by chciał. I kurde, cały czas myślę, że to My Summer Car i klikam Q, żeby <laughs> przybliżyć. I tak, tutaj mamy kolejny zjazd. A nie, ciśniemy dalej przed siebie. Mam, teraz już wiem, że jak będzie kłoda, to żeby jej nie omijać, a posłuchać się i zawrócić. Bo ostatnim razem się nie posłuchałem tej kłody. Nawet nie patrzyłem, co to był za znak z boku i tak się skończyła moja podróż. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie polowania. Mam taką nadzieję. Wjeżdżamy gdzieś tutaj na jakieś takie Otwarte tereny. Tam kolejna szopa. Jakieś baloty leżą na polu. Tam jest coś w tym lesku. To nie dziś. Ale do tej chatki się przyjadę. Nie ma bata. Muszę tam iść. Tutaj coś na pewno będzie. Pewnie piwo. Ale jedziemy od razu. Gorzej jak tutaj jakiś tam niedźwiedź wyskoczy. Nie, uwaga. Nie zgadniecie. Mamy piwo. Oj, nie w tawerta. Zobaczcie. I to trzy piwa. No i to co? O, można brać całą kratę na raz. Mogę to wsadzić na bagażnik? Hmm. Hmm. Aha, dobra. Ja to chciałem ten. O! Kurde, no. <laughs> Nie ogarniam jeszcze. O, mamy. Hops. O, dawaj. A, zapomniałem, że to trzeba otworzyć. To nie jest taka byle jaka gra, gdzie bierzemy piwo i od razu zerujemy. Tylko tutaj jeszcze trzeba otworzyć buteleczkę. Kurde. Zerujemy. Piterek. Nasz moped jest zatankowany. To my też musimy siebie zatankować, nie ma, że nie. Ej, tam jeszcze piwo było. No dobra. Kolejne. Walimy. Dawaj, dawaj. Dawaj. Nie wiem, czy wy też to słyszeliście, ale słyszałem, jakby ktoś tupnął. Coś walnęło ziemię. Już, koniec. O, to było puste. Tam jeszcze było piwo. Matko jedyna, nie. O, takie coś słyszałem przed chwilą. A, żem się nie ruszył. Mam taką nadzieję. <laughs> Mówię na idiotę. <laughs> Dawaj, dawaj. Najgorsze jest to, że jeszcze... O. I siup. Puste. Teraz możemy jechać. Yy... Palę tą pitorynkę. Szkoda, że nie ma żadnego efektu, że jesteśmy lekko wstawieni. To był wyjazd, o, elegancko wyjazdem. No dawaj. No. I możemy dalej jeź- jechać i zwiedzać. Mam nadzieję, że dojadę dzisiaj do tego sklepu. Mam taką nadzieję, bo...
Ogólnie mam nadzieję, że cokolwiek znajdę tutaj. O, jednak coś buja. Dopiero zaczyna bujać. O, zaczyna wchodzić na oczy. To niedobrze. O, to dopiero z opóźnionym zapłonem uderza. Ale fajny efekt, fajny efekt. Jeszcze jakaś e, praca by się przydała, bo kurczę, no... Mamy tylko szesnaście tych jurochów, więc za dużo tutaj nie zawojujemy w tym, w tym świecie. No i już puszcza powoli. A jak nie było widać cywilizacji, tak nadal nie ma tej cywilizacji. No ale trzeba coś, kurna, poradzić na to. I chyba zrobimy szybciutkie cięcie, bo to będzie bez sensu, żebym was zabrał na taką piękną wycieczkę krajoznawczą, jak tutaj. Chociaż momencik, bo tutaj znowu jakaś pusta polana. No tutaj chyba bombardowanie było. Nie, młody las posadzili. Tak mi się wydaje. Wygląda jak posadzenie nowego lasu, ale tutaj to wycinka bardziej, o. Jeszcze nie wiem, dlaczego nie możemy jeździć autem. Autem to pewnie już byśmy tam byli, a tutaj to nie wiem, czy nam paliwa starczy, żeby tam dojechać. I na przykład tutaj można gdzieś dojechać. Tu wszędzie można gdzieś dojechać. Ale jakbyśmy mieli to wszystko zwiedzać na strzała, to ja nie wiem, czy byśmy się zamknęli w czterdziestu minutach. Więc szybkie cięcie i za chwilę się widzimy. Słuchajcie, gdzieś dojechaliśmy, ale gdzie? Nie mam pojęcia kompletnie. Eee, skręciłem w jakąś drogę w las. Tu jest jakaś karteczka na drzwiach, więc zaraz zobaczymy. Co tutaj pisze? A, że jest na wakacjach. Że wróci niedługo. Może ma coś w śmietniku? Nie ma? A szkoda. Może tylne drzwi będę miał otwarte? Nie ma otwartych. No dobra. A może... Nie, nie da się podnieść krzesła. Może w szopce będzie klucz. Trzeba się rozejrzeć. I... Nie ma. Czyli może faktycznie ktoś jest na wakacjach. Tutaj pusty pokój.
Włączymy mu prąd. Albo wyłączyliśmy mu właśnie prąd. Łóżko takie biedne, chociaż ja się nie odzywam, bo wcale lepszego domku nie mam. I tak mi się wydaje, że popełniliśmy bardzo duży błąd. Bo mogliśmy wziąć, ruszyć z domu, po prostu ruszyć łódką. Bo mamy tutaj mapę, ale z tej mapy się coś rozczytać to po prostu tragedia. I tam jest sklep. Ja pojechałem w lewo. W lewo. W dupę. Nie, moment. Pojechałem tu. Tu. Czyli powinien być w sklepie. A nie jestem w sklepie. Hmm. No cóż. Wyprawa po artefakt. Ja jadę dalej i jak coś zobaczę, bądź gdzieś dojadę, to po prostu to po prostu z wami do was się odezwę, bo no jak na razie, no to widzicie, taką polną dróżką sobie tutaj przyjechałem i nic się okazało, że nic nie ma. Więc yy, znowu do chwili. Kurwica, nie uwierzycie. Dojechałem do drogi. Rozumiecie? Do drogi dojechałem. Co jest najlepsze, to to, że nie wiem teraz, w którą stronę jechać. Czy w lewo, czy w prawo. <laughs> To jest ciekawostka, ale mi się wydaje, że w lewo skręcimy. Ze względu na to, że tutaj są baloty. Nie, to ja jestem w całkowicie nowym miejscu, a widziałem gdzieś linie elektryczne, że gdzieś prowadzą, więc może prowadzą do miasta. Jakby prowadziły do miasta, to by było super. Tylko taka droga, żeby dojechać do miasta po rzeczy, to kurwa no wyzwanie. I patrzcie, mamy linie elektryczne. Jedziemy za nimi. Znaczy się, ja sobie podjadę i żeby was po prostu nie zanudzać. O, widzicie, patrzcie. Wielkie linie elektryczne. Dawaj, dawaj. Więc y, zobaczymy się, jak ja już coś wynajdę tutaj może. Bo może coś znajdziemy jeszcze dzisiaj. Nie jest powiedziane, że nie, więc y, do chwili. Uwaga, coś my tutaj mamy. Chyba ziemia obiecana. Tak, ziemia obiecana. Mamy to, złaź z tego pitorka. Gdzie? O, właśnie. Otwieraj to. Dziadu. O, w dupę.
Eipä mitään.
Haluaisin käyttää bensapumppua.
Joo, käyttää mukaan mitä niin paljon kuin haluat ja tuu sitten maksamaan.
Okej, okej.
Joo.
A jak... O, tutaj można kupować różne rzeczy, patrzcie. Dobra, ale czy możemy tak po prostu sobie podejść?
Katellaan.
Jakby basket to buy. Kurwa, patrzcie, co tutaj jest. Tej. Tutaj patrzcie, kubki. God damn it, nie wyłączyłem telefonu. Znaczy się, nie wyciszyłem go. Są wędki. To jest jakaś pompa. Okej. To taśma izolacyjna. Ja pierdzielę, jakie to skomplikowane wszystko. Kurde. Tutaj są filtry do kawy. Kawkę możemy sobie pić. Tutaj mięsko. No nie, no kurde. Oj! Ale ścinka była. Otwieraj te drzwi. Dziadu. Co ty tam oglądasz? O, krzyżówki, piwerko. Twoje zdrowie. Kurwa, duże te piwa. Ja mówiłem w ostatnim odcinku, że one są takie malutkie, a to ząg. Zobaczcie.
Teppo vanha
God damn it! Nie chciałem z tobą rozmawiać.
Katellaan.
Chciałem zrobić tak i tak. O! Gucci. A co i co on ma? Cigaretę? Cigaretę. Kurde, a to? A to jest na komary, dobra. No to w sumie tak, sklep mamy zwiedzony. Tu jest cukier. <gasps> Tu był przepis. Dawaj ten. dwadzieścia pięć gramów suchych drożdży. Ile one mają gramów? cztery razy jedenaście. To jest czterdzieści. Dobra. Dobra, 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 dobra. dwa kilogramy cukru. No to... Kurde. Robimy bimber. Dawaj ten koszyk. Dawaj to. I dawaj to. I człowieku przyjadę z takim bimbrem, że cię z papci wystrzeli. Dobra.
Pistäpä se kori pöydälle.
On ma straszny głos. No, dawaj.
Paljon se tekee?
Katsotaanpa.
O, ten zanim policzy na tym, na kalkulatorze.
Tämän verran.
Ta.
Älä päässä.
No dobra.
Siinäpä on.
Kiitos.
Dawaj.
Pistän tuon kassiin sulle.
Joo.
O kurwa, <laughs> jaka ta. Dobra, pick up. A jak ja to teraz mogę schować do plecaczka, powiedz ty mi. I mam normalnie w ręku. Tutaj on ma pompę paliwową. Tutaj jakieś śmieszne znaczki. Ale bieda straszna, ja myślałem, że to bardziej takie rozwinięte. Ale zrobiłem kurwa pranka, patrzcie na to. <laughs> Ale prank, dziadu.
Seppo vanha paska. Mitä me tarvii?
Patella.
A i nic nawet się nie skapnął, że prądu nie ma w tym sklepie.
Patella.
O to, dobra. No to co, wsiadamy. No i teraz by się przydało wrócić do domu. Tylko nie wiem, czy to nie będzie kolejna wyprawa po artefakt. Pojedziemy prosto. Oj! Ta siatka lata tutaj na tej kierownicy. Mi się wydaje, że tu są jakieś skróty, ale żeby takie skróty znaleźć, to ja pierdzielę. A bo wiecie co? Mam inny pomysł. Wezmę ten telefon, sobie przy okazji wyciszę. Ja sobie zerknę na mapę. To jest dobry plan. Tylko muszę to znaleźć, więc y, widzimy się za chwilę, jak ja już sobie znajdę mapę i dojadę do domu na spokojnie, bo kurna jazdy tutaj. Więc do chwili. Kurwica, widzowie. Yy, znalazłem mapę i pokazało mi skrót. I za takie skróty to ja chyba podziękuję. <laughs> Jadę przez jakiś las. Nawigacja mi pokazała, że będzie szybciej o pięć minut. Ale kurwa nie sądzę. Ale przynajmniej piękna wycieczka krajoznawcza. Jadę z siateczką drożdży oraz cukru. Wstawię bimber. Będzie Gucci. O, ale dawaj! Dawaj, dawaj! To terenowy moped jest. I co? I jadę sobie tak o do domu. Więc yy, no znowu <laughs> widzimy się, jak już coś poczynię bardziej takiego pasjonującego, czyli dojadę gdzieś. Bo na razie to ja jeżdżę po wzgórzach i nic się nie dzieje ciekawego, więc... A dom nasz chyba jest aż tam. Więc no co? <laughs> Jak się zgubię, to się zgubię i tyle. Najwyżej wy-, wyślę jakiegoś S S A czy coś. Sosa, wtedy będziecie wiedzieli, że poproszę sos bechamel, żeby mnie uratować. No i co? I ja sobie jadę i dla was to będzie chwila, ja to sobie poczekam troszkę. Paliwo mi się kończy, bo mam tylko siedemdziesiąt pięć procent w baku, trzy litry.
Więc cholernie drogie to jest. Nie wiem, w co my będziemy zlewać ten bimber. Ale to już... Oj, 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 najmniejszy... Oj, ku... Kurwa. Kurwa. Dawaj. Kurwa. Dawaj. Wyjedź z tego drzewa. No wyjedź. Tu jakieś włosy latają. Dobra, no to co? Oj, w dupę. Dobra, jedziemy w prawo. A, ja się z wami za chwilę zobaczę. Najwyżej się zgubię. Wyślę wam sosa. W dupę, widzowie. Wypiłem dwa piwa po drodze i coś mi się pomyliło. I zajechałem chyba nie do mnie. A tu jakiś gościu jest. Siema, mordo. Patrzcie, kurwa, on to luksusowo ma. Jakaś muzyczka gra. On sobie drewno do bali dorzuca. Patrzcie go, bogawola. A ja co? A ja dalej zgubiony. <laughs> Więc jadę dalej. Dojechałem do asfaltu, więc już jest połowa sukcesu za nami. Nawet minąłem jakiś przystanek. Więc no co, no jadę dalej. <laughs> Szkoda, że telefonu nie wziąłem, to bym po taksę zadzwonił. Więc no co. Kolejny update za chwilę. Kurwa, nie uwierzycie. Dojechałem. Ja naprawdę wróciłem do domu. To jest nieprawdopodobne i aż w nie w moim stylu. Ale mamy siatkę z zakupami. Idziemy do domu. I teraz co? Trzeba pędzić bimber, bo to tak nie można. Yy, taka item, to nie to. Kurwa, ale ja nie mam wiadra. Nie gadaj. Otwórz, błagam, nie. Nie, chociaż mam jakieś wiadro. Ale to nie wiem, czy to takie może być. Czy to będzie ok. Tutaj mamy studzienkę. Weź ten. O. O kurwa. Zajebali wiadro. O, dobra. Żartowałem, jednak jest. A, bo ja trzymam w ręce. <laughs> Dobre, dobre. To może tutaj, pod kranem. Nie? Też nie? Use. Oho. Czyli trzeba pompę ten. No jednak. No dobra, no. Może jak postawię to tutaj. Nie tak. Tak. Noż w dupę kopana.
Empty. Pick up. Podejdźmy tu. Oj, mamy. O, leci woda. Dawaj tą wodę. Styknie czy nie? Jak ja mam ją odłożyć tak delikatnie? Kurwa, wylało się. Poczekajcie, bo to jest aż cyrk. Widzowie, ogarnąłem. Już ten, już nie ma padaczki. Ile jest wody? pięć, sześć litrów. siedem sześćdziesiąt. osiem litrów. Dobra, teraz tak. Podnosimy to wiadro, żeby nie wylać, bo tam mamy cukier. Musimy jeszcze iść po deńko od wiaderka. Bez kitu mam nadzieję, że to jest to wiaderko, bo jak nie, to <laughs> się zbłaźnię. Oj, kurwa, było blisko. Dobra. Takie item. I co? I tako? Opa. Nie no, to czekaj. Trzeba jakoś tak... O, equip. O, mam add dry waste dwanaście gramów. A ile tam było trzeba dać? dwadzieścia pięć. Dobra. dwadzieścia pięć, dwa kilogramy cukru. Dobra, dobra. Wszystko już rozumiem. To pędzim dalej. Kurwa. I ja... Dobra. Wszystko pod kontrolą. Cicho tam, muchy. dwadzieścia pięć. Teraz jest idealnie, prawda? Prawda. Teraz tak. Taki item, kolejny. Add sugar. O kurwa. Dobra, to już jest chyba puste. Daj kolejne. Bo tu już się robi kill you. Patrzcie, ty. Tylko ten. Trzeba iść szybko po... Kurwa. Zatyczkę do wiadra. Dawaj. Bo to już się fermentuje. Gdzie to jest? To jest kranik. O tak, to ma być. Teraz tak. I szybko. Biegnij, kurwa, do tego wiadra. To trzeba sprzedać i mamy pieniądze na wakacje. Tak o. Szybko trzeba dorobić.
O, ty, i działa. I nabiera procent alkoholu. <laughs> To jest życie, widzowie. Dobra, a teraz jeszcze jest lepsza akcja, gdzie to sprzedać. <laughs> Dobra, trzeba posprzątać ładnie po sobie. Możemy to tutaj wrzucić. I co? I to się już robi, tak o? Robi się, widzowie. Dobra. Tym, czy to będzie nam się już ten, no, gdzie to sprzedamy i tak dalej, to będziemy się martwić w kolejnym odcinku. Ja wam mogę powiedzieć tylko, żebyście zostawili subskrypcję, lajka, komentarz i widzimy się w następnym odcineczku. Zobaczymy jeszcze, czy uda mi się rozplanować taki chociaż harmonogram zadań, co bym chciał tutaj zrobić, ale wątpię, wątpię. I to bardzo wątpię, więc no co ja wam mogę powiedzieć. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano, cześć i nara.